Cześć! W filmiku pokażę Wam, jak zrobić koszulę w panterkę na guziki bez rękawków. Na początku należy się zmierzyć i wybrać odpowiedni rozmiar materiału. Jak ja wybrałam pół metra bieżącego materiału i to jest dla mnie wystarczający rozmiar. Następnie, e, następnie najlepiej na lewej stronie złożyć materiał, zaznaczyć szpilkami wykrój i krój bluzki. Ja to zrobiłam od mojej starszej bluzki, Wy też możecie to zrobić, zapewne macie takie w szafie. Koszula będzie bez rękawków, dlatego ich nie zaznaczam. Tam, gdzie są zaznaczone szpilki, wycinam, wycinam materiał i tak powstaje oto krój bluzki. W tym momencie mamy dwie części, tył i przód bluzki. Tył odkładamy, a przód, przód przecinamy w połowie. Dodam, że tam, gdzie przecinamy, musimy z prawej i lewej strony doszyć prostokątny kawałek materiału, około dziesięciocentymetrowy, by bluzka nie była zbyt ciasna. Teraz wycinam dekolt, łączę tył wraz z przodem bluzki i je zszywam. Wycinam dwa paski około pięciocentymetrowe, z których zrobię tak zwane lamówki. Taką zrobioną przez siebie lamówkę obszywam bluzkę. Aby materiał się nie strzępił, należy obszyć i podwinąć bluzkę. Ja to robię za pomocą odpowiedniej funkcji. No i podwijam e, około jednym centymetrem. Najpierw zaznaczam sobie szpilką, a później dopiero podwijam koniec bluzki. No i pod koniec szycia muszę rozplanować położenie guzików i je przyszyć. Następnie zrobić dziurki, które również zrobię za pomocą maszyny i wycinam nożyczkami e, dziurkę. W takim, e, w tym momencie bluzka już jest gotowa. Zapraszam Was wszystkich do oglądania kolejnych moich filmików. Cześć!